Hubert Malinowski, dobry wieczór. Artego w pierwszej czwórce Basket Ligi Kobiet. Koszykarki Tomasza Herkta w meczu o wszystko pewnie pokonały AZS Gorzów Wielkopolski 89-73. A ten wynik oznacza, że bydgoszczanki zagrają o medale. Przypomnijmy, w ubiegłym sezonie wywalczyły one brąz.
Tak emocjonującej końcówki drugiej fazy nie spodziewał się chyba żaden kibic. Do ostatniej chwili trwała walka o prawo gry w pierwszej czwórce Basket Ligi Kobiet. Olbrzymi wpływ na taki stan rzeczy miała z pewnością reforma rozgrywek.
W tym roku po raz pierwszy chyba w Europie, bo nie znam takiego przypadku, żeby do play-offu wchodziły tylko cztery zespoły. W normalnym układzie ten mecz nie miałby aż takiego ciężaru gatunkowego, natomiast w play-offie grają cztery zespoły i praktycznie ten mecz będzie decydował, że któryś z tych dwóch równorzędnych zespołów, bo tak to trzeba powiedzieć, no będzie kończył ligę na piątym miejscu.
Wiele w spotkaniu Artego AZS zależało od dyspozycji Amerykanek Lee Metcalf i Jessica Lawson, które ostatnio nie spisywały się najlepiej.
Jessica Lawson w meczu z Wisłą Kraków podkręciła sobie kolano i praktycznie no, w tej chwili jest w takim ograniczonym i zindywidualizowanym treningu. Metcalf praktycznie od dłuższego już czasu narzeka i na achillesy, i na kolana.
Stawka okazała się na tyle wysoka, że obie liderki zapomniały o swoich urazach i znacznie pomogły Artego w odniesieniu zwycięstwa. Szczególnie wyróżniała się rozgrywająca, która zdobyła 26 punktów i rozdała 6 asyst. Samo spotkanie było bardzo emocjonujące, mimo że już w pierwszej kwarcie gospodyniom udało się zbudować przewagę. Po pierwszej połowie było 45-37. W trzeciej i czwartej kwarcie bydgoszczanki kontrolowały grę. Artego wygrało z AZS-em 89-73. Tym samym awansowało do najlepszej czwórki Basket Ligi Kobiet.
Awans do półfinału Basket Ligi Kobiet wywalczyły także Katarzynki. Energa Toruń pokonała przed własną publicznością King Wilki Morskie Szczecin 62-58. Jednak losy tego meczu ważyły się dosłownie do ostatniej minuty. Stawką spotkania z Wilkami Morskimi był dla Katarzynek awans do fazy play-off Basket Ligi Kobiet. Aby zapewnić sobie miejsce w półfinale bez względu na wynik meczu w Bydgoszczy, Energa musiała po prostu wygrać.
Musimy szybko grać, musimy bardzo agresywnie grać na ich rzucające, musimy zatrzymać Sandrę Mandir przede wszystkim i myślę, że będzie sukces.
W pierwszej połowie żadna z drużyn nie zdołała wypracować sobie wyraźnej przewagi. Atak Katarzynek opierał się na Weronice Itczak i Jelenie Walinowicz. Z kolei w ekipie gości świetnie spisywała się Agnieszka Kaczmarczyk. W drugiej kwarcie przypomniała o sobie Angelina Williams, która w ciągu 10 minut zdobyła dla Energii aż 15 punktów. Głównie dzięki jej atakom torunianki schodziły na przerwę, prowadząc 31-28.
Nasze szóste miejsce niestety nie zmieni się i wiadomo, że gramy teoretycznie o nic, ale generalnie każde zawody traktujemy poważnie. Zespół Torunia to jest wielce wymagający zespół.
W 33. minucie gospodynie prowadziły różnicą już 10 punktów, jednak liczne straty i niecelne rzuty nie pozwoliły im utrzymać tej zaliczki do końca meczu. Po dobrej serii Sandry Mandir przewaga Katarzynek stopniała do zaledwie punktu. W ostatniej minucie rzutem z dystansu popisała się Joyce Armstrong, dając Enerdze zwycięstwo nad Wilkami 62-58. Rywalem torunianek w półfinale Basket Ligi Kobiet będzie Wisła Can-Pack Kraków. GKM zaprezentowany, a to oznacza, że inauguracja sezonu Polskiej Ligi Żużlowej jest już bardzo blisko. W samo południe zawodnicy oraz trener Robert Kępiński wyszli do kibiców. Później grudziądzanie zaprezentowali się, ale już na torze podczas treningu punktowanego z Wybrzeżem Gdańsk. Gospodarze wygrali 47-43.
W gronie zaprezentowanych żużlowców zabrakło tylko tych, którzy mieli zaplanowane starty w innych zawodach. Chodzi o Szweda Daniela Nermarka, Czecha Alesza Drymla oraz Marcina Nowaka. Pojawił się za to Sebastian Ułamek, który może stać się liderem GKM-u w walce o Ekstraligę.
Jeżeli chodzi o skład, który ma zagwarantowany, to jest Ułamek. Ułamek. Reszta zawodników musi się trochę wziąć do roboty, bo czekają jeszcze inni w kolejce.
Niespełna 1000 kibiców od prezydenta miasta Roberta Malinowskiego usłyszało obietnicę. Na przełomie kwietnia i maja rozpocznie się remont stadionu. Chodzi o trybunę przy przeciwległej prostej. Po zaprezentowaniu zawodników żużlowcy wyjechali na pierwszy trening punktowany na własnym torze. Rywalem GKM-u był Beniaminek Enea Ekstraligi Renault Zdunek Wybrzeże Gdańsk. Grudziądzanie dzięki dobrej dyspozycji bezbłędnego Ułamka, Karpowa i Kościucha wygrali 47-43.
Będziemy wymieniać zawodników, a później to podsumujemy i ocenię i postawię kropkę nad i.
Kibiców żużla zapraszamy szczególnie na program Sektor Kibica jutro o godzinie 22:20 na naszej antenie. Tym razem w przystani Bydgoszcz m.in. Zbigniew Fijałkowski i Arkadiusz Tuszkowski z GKM-u oraz Andrzej Polkowski z bydgoskiej Polonii dyskutowali właśnie o zbliżającym się sezonie żużlowym.
Enea Ekstralidze. Toruń ma szansę waszym zdaniem na walkę o mistrzostwo? Piękny wiosenny dzień był idealnym pretekstem do tego, żeby przyjrzeć się treningom wioślarzy Lotto Bydgostii. Dodatkowo każdy mógł sprawdzić swoje umiejętności na ergometrze, porozmawiać z zawodnikami i trenerami, a na deser, jak to deser, zjeść coś słodkiego. Wielu rodziców zdecydowało się nawet zapisać swoje pociechy do klubu. Kto wie, może za kilka lat wyrosną z nich kolejni w tym klubie medaliści olimpijscy.
Myli się ten, kto uważa, że wioślarstwo to łatwy kawałek chleba. To dyscyplina sportowa, która wymaga wiele poświęcenia, cierpliwości oraz litrów potu wylanych podczas treningów. Jednak to wszystko można pokochać i to dosłownie.
Chciałam w sumie wejść w takie życie zaplanowane i te treningi mnie fascynowały bardzo, więc to był dla mnie bardzo pozytywny impuls.
Lotto Bydgostia to bez wątpienia najlepszy klub wioślarski w Polsce. Wywodzi się z niego wielu reprezentantów kraju, mistrzów świata i Europy. Dzień otwarty był dobrą okazją do tego, aby obserwować wioślarzy podczas treningu i nie tylko. Najmłodsi ich rodzice długo rozmawiali z trenerami i zawodnikami.
Miejmy nadzieję, że jak najwięcej młodych ludzi namówimy, przekonamy do takiego sportu jak wioślarstwo, który w Bydgoszczy jest bardzo popularny. I od tego trzeba zacząć poprzez klasy sportowe, gimnazjum, liceum i później droga już kadrowa w reprezentacji w szkoleniu centralnym.
Marzeniem każdego sportowca jest wejście na sportowy Olimp, czyli zdobycie medalu Igrzysk Olimpijskich. Lotto Bydgostia to klub dwukrotnego mistrza olimpijskiego Roberta Sycza. Ma też w dorobku olimpijskie srebro i brąz.
Przez to właśnie, że tak ciężko się pracuje i tyle czasu się poświęca na ten trening, to w momencie, kiedy dochodzi się do tego Olimpu sportowego, to tak naprawdę no, nie do końca zdajemy sobie sprawę, że to jest już. Że
Przypomnijmy, Lotto Bydgostia wywalczyła w ubiegłym roku po raz 25 w historii, a 21 z rzędu tytuł drużynowego mistrza Polski w wioślarstwie. To ewenement na skalę światową.
Dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za spotkanie. Jednocześnie zapraszam na jutrzejszy salon sportowy Przystań Bydgoszcz w ramach sektora kibica, który tym razem poświęciliśmy w całości przygotowaniom do sezonu żużlowego. Spokojnej nocy zatem.